Cześć, witajcie, pokażę wam, jak zrobić nazwę psa, żeby się nazywał jakoś. Chwilkę, tylko wróćmy do mojego. Robi się to tak. Wkłada się wilka i pisze się, no, na przykład Max. Bierze się i już, proszę. Maksio mały, Maksio duży. No i tak można nazwać psa. Tylko musicie mieć go na nawigatorze, bo inaczej nie będziecie widzieli jego napisu. Dziękuję, więc pa, do następnego razu. Maksio z wami się też żegna.